A wiecie, co by się stało, jakby sobie zostawić mokre drewno na więźbę, żeby sobie przeschło troszeczkę przed przykręceniem? Bo ja wiem. To się już nadaje tylko na śmigło do helikoptera. Tynki cementowo-wapienne gotowe. Teraz wystarczy je zeszlifować, zagruntować i pomalować. Nie wiem, czy wiecie, ale warto zwrócić uwagę, żeby wszystkie warstwy wszystkich farb, gruntów i tym podobnych rzeczy były paroprzepuszczalne. Dlaczego? No bo zależy nam na tym, skoro same tynki są paroprzepuszczalne, to dobrze, żeby całość oddychała. I tak zwykły grunt stosowany przez tynkarzy już może wszystko zaprzepaścić. Także farby, które będziecie dobierać, też powinny być paroprzepuszczalne. I co potem zakleimy to wszystko styropianem i na nic będzie ta paroprzepuszczalność? No nie do końca. Można spróbować położyć wełnę skalną, ale nawet zwykły styropian ma te rowki odprowadzające wilgoć. Zawsze to będzie lepiej pracowało niż przy takiej szczelnej, zaklejonej warstwie bez możliwości oddychania. Szybko poszło. Pierwsza łopata była wbita w kwietniu tego roku. Teraz jest koniec sierpnia, a ja już jestem po instalacjach elektrycznych, po hydrauliku i czeka mnie układanie styropianu podłogowego i podłogówki i potem wylewka na to. I chyba w tym roku to wszystko. Może uda się jeszcze doprowadzić gaz. We wrześniu mają postawić mi skrzynkę. Zastanawiam się, czy warto założyć sobie ogrzewanie, napełnić całą instalację wodą i ruszyć z tym na zimę, żeby coś robić, ale z drugiej strony będę musiał wtedy cały czas grzać. Hydraulik wykonał też już swoją pracę. Po poradach tutaj na kanale zdecydowałem się zminimalizować ilość połączeń, które będzie w wylewce, w rurach i zastosowałem rozdzielacz w skrzynce podtynkowej. Niby troszeczkę drożej, ale mimo wszystko jest jakieś zabezpieczenie. Zawsze mniej możliwości późniejszych napraw. A jest taka jedna ciekawostka, którą spotkałem, mianowicie jeśli chodzi o próbę szczelności. Kontaktowałem się z kierownikiem budowy, więc mówił, że nie praktykuje się praktycznie żadnych prób szczelności. To wszystko jest nowe, skręcane, będzie działać. Także hydraulik też się zdziwił, że taką próbę szczelności chce wykonać. Więc jeszcze się zastanawiam. Nie miałem próby szczelności sanitarki, więc mam nadzieję, że to wszystko nie puści, bo przekucie się przez chudziak potem do tych wszystkich rur to byłaby masakra. Ale może próbę szczelności podłogówki warto zrobić. Jak wygląda ta instalacja? Nie wiem, no chyba jest ok.
Rurki zostały zapianowane w tynku. Będzie trzeba to teraz czymś wypełnić. No i odpowietrzenie kanalizacji. Gdyby ktoś chciał oszczędzać i puścić sobie jakąś małą rurkę w ścianie, bo wiem, że niektórzy tak robią, jeżeli chodzi o odpowietrzenie kanalizacji, to wiem, że na niektórych to się potem potrafi zemścić, bo nie ma odpowiedniego ciągu i troszeczkę śmierdzi. Więc ja zastosowałem rurę setkę, którą wyprowadzę ponad dach zwykłym grzybkiem i powinno sobie poradzić. Przede mną jeszcze wybór włazu dachowego. Zastanawiam się nad takim stalowym, tak zwanym nożycowym. Jest dosyć wygodny, niekoniecznie musi być automatyczny, ale jest dosyć wygodny w otwieraniu w stosunku do tych takich rozkładanych, dużych, drewnianych. Warto to jeszcze byłoby zrobić przed zimą. Dziś także usuwałem gniazdo szerszeni, które mi się zadomowiły na działce w domku letniskowym. Nagrałem shorta w tym temacie, gdyby ktoś z Państwa szukał sposobu, bo w mojej okolicy życzą sobie za to firmę aż 500 zł, więc kupiłem sobie strój specjalny do tego i zrobiłem to sam. I to by było na tyle. Za jakieś 24 godziny gniazdo można usunąć. Strażacy nie pomogą, oni usuwają gniazda tylko z miejsc użyteczności publicznej, no przynajmniej tutaj, w mojej okolicy, a nie wchodzi to w ogóle kwestia działki, zwłaszcza jeszcze niezamieszkanej, więc musiałem poradzić sobie z tym sam. A fakt, że pewnie będę miał cyklicznie jakiś problem z gniazdami os i szerszeni, no, skłonił mnie ku temu, żeby kupić sobie strój Hornet 2 i bezpiecznie pozbywać się szerszeni i os, także w przyszłości. Oho, mamy tutaj kolegę, który będzie musiał znaleźć wyjście. Biedaczek zmęczył się, próbując uciec. Mogłem go złapać i teraz go spokojnie wypuszczę na zewnątrz. No to idziemy na wolność. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało i jak tylko odpocznie, to poleci sobie dalej. A wiecie, co by się stało, jakby sobie zostawić mokre drewno na więźbę, żeby sobie przeschło troszeczkę przed przykręceniem? Bo ja wiem. To się już nadaje tylko na śmigło do helikoptera.
No, ładnie pęka, ale może całkiem nie trzaśnie. Poszczególne elementy więźby wysychają. Drewno coraz bardziej się skręca, więc pojawiają się kolejne szczeliny. No ale tak to jest. Zawsze jak oszczędzamy na więźbie, na drewnie konstrukcyjnym, montujemy więźbę mokrą, to musimy się z tym liczyć, że nie będzie to idealnie pięknie. Ale to ma być tylko dach, a nie stacja kosmiczna. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.